Cześć, jakiś czas temu opowiadałem Wam o kluczach dynamometrycznych z oferty Hoegert Technik, natomiast ostatnio pojawiła się nowa linia tych narzędzi i dzisiaj sobie ją przetestujemy. Dla tych, którzy nie wiedzą, do czego takie, takiego klucza można użyć, śpieszę z wyjaśnieniem. Tak naprawdę możemy go użyć dokładnie do wszystkiego, przy każdej rzeczy, gdzie jest ważna precyzja dokręcania i tak naprawdę dzięki temu, że mamy cztery klucze, powiedzmy o różnym zakresie momentu dokręcania śrub, to możemy ich użyć naprawdę w bardzo szerokim spektrum różnych działalności. Ja na przykład sobie takim najmniejszym składam rower, ustawiam przerzutki, hamulce, ponieważ on ma zakres tak naprawdę aż od pięciu newtonometrów, także bardzo, bardzo mało, bardzo cienkie śrubki możemy sobie tym, tym kluczem dokręcać. Jeżeli potrzebujemy przekręcić coś mocniejszego, bierzemy kolejne. Tamten miał głowicę jedną czwartą cala, czyli na takie małe, małe nasadki, małe, małe jakieś bity, tego typu rzeczy. Ten już ma trzy ósme, czyli trochę większa. Zakres też trochę większy, bo już od dziesięciu do sześćdziesięciu newtonometrów. Kolejny już z głowicą jedna druga cala, na przykład składanie silnika, składanie skrzyni biegów, dokręcanie głowicy. Zakres już też o wiele większy, bo już tutaj mamy, żeby Wam nie skłamać, od dwudziestu do stu dwudziestu, także już jest spora różnica. No i największy, który powiedzmy akurat u mnie się sprawdza przy dokręcaniu kół pasowych, tego typu rzeczy, gdzie musimy naprawdę już przyłożyć sporą siłę. Tutaj tej siły mamy aż nadto, maksymalny moment trzysta trzydzieści newtonometrów, także naprawdę jest czym kręcić. Co do samych szczegółów, może na tym najmniejszym, bo taki najbardziej poręczny. Tak jak mówiłem, zakres od pięciu do dwudziestu pięciu newtonometrów. Troszkę inna rączka niż tych poprzednich, troszkę ma inny kształt, też bardzo dobrze leży w dłoni. Ciekawostką jest ten pierścień, który nam blokuje możliwość przestawienia jak gdyby siły, z którą będziemy dokręcać daną śrubę, bo ta tulejka tutaj jest teraz na sprężynce, dzięki czemu samoistnie się nam po prostu blokuje w jakimś położeniu, nie musimy się z tym mocować, mając na przykład śliskie, brudne rękawiczki w oleju czy w smarze. Także to naprawdę jest fajne, fajne rozwiązanie. Trochę inny materiał samej główki, samych trybików, samego trybiku tutaj w środku i samych zapadek. Przede wszystkim mamy więcej ząbków na, na tym trybiku od, od głowicy. Mamy siedemdziesiąt dwa, a nie dwadzieścia cztery, w związku z czym to już raz, że słychać, a dwa, że po prostu fajniej, wygodniej się tym operuje, bo łatwiej można gdzieś tam utrafić przy delikatnym ruchu. Materiał też lepszy, bo chromomolibden, także naprawdę bardzo, bardzo wytrzymały. No i cóż, zobaczymy, jak się sprawuje to w boju. Warto jeszcze wspomnieć o jednej rzeczy, bo w tych nowych kluczach mamy zdecydowanie większą precyzję, mianowicie do trzech procent, także naprawdę się robi ciasno, ale dzięki temu wszystko możemy dokładnie dokręcić, a to w motorsporcie jest bardzo ważne. Także ja sobie teraz tutaj ustawię E, załóżmy siedemdziesiąt niutonometrów, tak żeby tą głowiczkę sobie dokręcić. Oczywiście pamiętamy, że jak kończymy używać takiego klucza, to rozkręcamy tą rękojeść, czyli luzujemy cały ten mechanizm, żeby to nam się nie naciągało bez sensu. Dzięki temu taki klucz nam na pewno dłużej pożyje. Kiedy dokręcamy daną śrubę i słyszymy kliknięcie, to znak, że nasza wartość zamierzona dokręcenia takiej śruby już została osiągnięta, w związku z czym nie musimy tego jakoś tam o wiele mocniej przeciągać, bo raz, że możemy uszkodzić klucz, a dwa, że po prostu dokręcić mocniej niż potrzeba daną śrubę. Jeszcze jedna uwaga, jak dokręcamy, to trzymamy naszą rękę na rękojeści w miejscu, w którym jest do tego przewidziana, a nie gdzieś tam bliżej, bo po prostu cały ten nasz pomiar może być mocno przekłamany. Z mojego doświadczenia wiem, że nie warto kupować takich kluczy, które nie mają żadnych certyfikatów ani atestów, bo po prostu nie wiemy, z jaką siłą co będziemy dokręcać i może nam się to zemścić, czy to składając silnik, czy skrzynię biegów, czy cokolwiek innego. Także ja z mojej strony używam tylko spra- sprawdzonych narzędzi. Tutaj mamy wszelkie certyfikaty, atesty przypisane z indywidualnym numerem do każdego klucza. Także mamy pewność, że siedemdziesiąt niutonometrów to jest siedemdziesiąt niutonometrów. A oprócz tego mamy jeszcze dożywotnią gwarancję, także naprawdę możemy działać bez stresu.